Mowy Zaratustry, część druga. O poetach. Od czasu, gdym ciało lepiej poznał, mówił Zaratustra do jednego z uczni swoich, jest mi duch już tylko niejako duchem. Wszystko zaś nieprzemijające przenośnią jest tylko. Słyszałem już raz o tem, odparł uczeń. Lecz wówczas dodałeś, poeci jednak kłamią za wiele. Dlaczego rzekłeś wówczas, iż za wiele kłamią poeci? Dlaczego? Odparł Zaratustra. Pytasz dlaczego? Nie należę do tych, których wolno nagabywać o ich dlaczego. Czyż me doświadczenia datują się od wczoraj? Dawno już temu, gdy przeżywałem powody swych zapatrywań. Czyżbym nie musiał się stać beczką pamięci, abym swe powody miał zawsze przy sobie? Już mi tego nieomal za wiele, że wszystkie swe zapatrywania zachowywać muszę. Wymyka mi się przytem niejeden ptak. Przytrafia mi się też, że znajduję w mym gołębniku i przelotne obce mi zwierzę, co drży, gdy nań dłoń położę. Lecz cóż takiego rzekł Zaratustra? Że poeci kłamią za wiele? Lecz i Zaratustra jest poetą. Wierzysz, że wobec tego, że on tu prawdę mówił? Czemu w to wierzysz? Uczeń odparł. Wierzę w Zaratustrę. Zaratustra jednak kiwał głową i uśmiechał się. Wiara nie zbawia, odparł. Zwłaszcza wiara we mnie. Przypuśćmy jednak, że ktoś z całą powagą twierdzi, że poeci kłamią zbyt wiele. Ten człowiek ma rację. My kłamiemy zbyt wiele. Umiemy zbyt mało i licha jest nasza ochoczość do nauki, przeto kłamać musimy. I któryż z nas poetów nie fałszował swego wina? Niejedna trująca mieszanina zdziałana była w naszych piwnicach. Stała się tam niejedna rzecz nie do opisania. A ponieważ mało wiemy, upodobaliśmy sobie ubogich w duchu, osobliwie zaś młode niewiasty. I nawet tych rzeczy nie jesteśmy pożądliwi, o których stare babiny wieczorami gawędzą. A zwiemy to w sobie wieczną kobiecością. Jak gdyby było jakieś tajemnicze dojście do wiedzy, które zasypuje się przed każdym, kto się czegokolwiek nauczył. Tak mocno wierzymy w lud i w jego mądrość. Wszakże w to wierzą wszyscy poeci, że kto na samotnym skłonie w trawie legnie i uszy nastawi, dowie się czegoś o rzeczach, które są między niebem a ziemią.
A gdy ich tkliwe nawiedzają wzruszenia, wierzą wówczas poeci, że sama natura jest w nich zakochana i że oto przyłasza się do ich uszu, aby w nie szeptać skrytości tajemnicze i miłosne pochlebstwa. Z tego tak się pysznią i chełpią przed wszystkimi śmiertelnikami. Och, tyle jest rzeczy między niebem i ziemią, o których tylko poetom coś niecoś śnić się raczyło. A zwłaszcza ponad niebem, gdyż wszyscy bogowie są poetów przenośnią, poetów podejściem. Zaprawdę, wiecznie nas coś pociąga, mianowicie w krainę chmur. Na nich też królować każemy jaskrawym bałwanom swoim, zwąc je bogami i nadludźmi. Wszakże są dosyć lekcy na takie właśnie trony, ci wszyscy bogowie i nadludzie. Och, jakżem ja znużony tym wszystkiem nieosiągalnym, co koniecznie ma się stać zjawiskiem. Och, jakżem znużony poetami. Gdy Zaratustra te słowa wyrzekł, żachnął się nań uczeń, wszakże nie odezwał się. Milczał też i Zaratustra, oczy zaś jego obróciły się ku wnętrzu, jak gdyby w odległe patrzały dale. Wreszcie westchnął i zaczerpnął oddechu. Jam jest z dzisiaj i niegdyś, rzekł wreszcie, lecz jest we mnie coś, co jest z jutra, pojutrza i kiedyś. Umęczyli mnie poeci, starzy i nowi. Powierzchnie to są tylko i płytkie morza. Nie myśleli dostatecznie w głąb, przeto ich uczucie nie spadło aż do dna rzeczy. Nieco rozpusty i nieco znudzenia to było dotychczas. To było dotychczas ich najlepszym zastanowieniem. Upiorne tchnienia i widm upiorne pomykania. Tem są dla mnie ich harfowe pobrzęki. Cóż oni wiedzieli dotychczas o wnętrznym żarze tonów? I nie dość mi są schludni. Mącą swe wody, aby się głębszemi wydały. A chętnie podają się przytem jako pojednawcy, lecz dla mnie są to zawsze ludzie połowiczni, zgatawiacze mieszanin, jako tako zbywający i nierzetelni. Och, zanurzyłem i ja swe sieci w ich morze w nadziei dobrego połowu, lecz zawsze wyciągałem z toni głowę starego Boga. Tak oto zgłodniałemu dawało morze kamień. I oni sami bodajże z morza pochodzą.
Oczywiście i perły znajdują się w nich, tem bardziej podobni są do twardych małży. I zamiast duszy znajdowałem w nich często słony śluz. Od morza nauczyli się przytem jego próżności. Bo czyż morze nie jest pawiem pawi? Przed najszpetniejszym ze wszystkich bawołów roztacza ono swój ogon, nie nużąc się nigdy swym koronkowym wachlarzem z jedwabiu i srebra. Tępo spogląda na to bawół, czując się w swej duszy bliskim piachów, jeszcze bliższym gąszczy, a najbliższym bagna. Bo czemże jest dla niego morze i czem są pawie ozdóbki? Tę przypowieść daję poetom. Zaprawdę ich duch jest pawiem pawi i morzem próżności. Widzów pragnie duch poety, chociażby to były nawet woły. Lecz umęczon jestem duchem tym i przeczuwam, że on sam sobą się umęczy. Przeistoczonych widziałem już poetów i zwracających wzrok przeciw samym sobie. Pokutników ducha widziałem nadchodzących. Z poetów oni wyrośli. Tako rzecze Zaratustra.